Cześć, jestem Adex, a dziś opowiem wam o kolejnej tajemniczej postaci w Minecraft. Chodzi o jednostkę 303 lub Entity 303. Nazywana jest ona także nowym Herobrine'em. Ma być to agresywny mob, który atakuje gracza i może hakować. Powstał w 2013 roku. Według różnych wersji jednostka 303 jest byłym pracownikiem Mojangu zwolnionym przez Notcha, zespołem hakerów nazywanym 303 Mojang.com 303 lub Entity 303 albo projektem Mojangu, który wymknął się spod kontroli. Również w zależności od podań Herobrine oraz on są przyjaciółmi lub wrogami. Jego zachowanie operuje na mniej paranormalnych zjawiskach niż Herobrine. Kontroluje on technikę i kod Minecrafta. Hakuje on światy, niszczy oraz psuje komputery graczy, a nawet konta w Minecraft. Skoro już mniej więcej wiecie, kto to, powiem wam teraz o pierwszym spotkaniu z tym mobem. Spotkała go osoba o niku Frankie. Zaczęło się to tak, że grupa osób zdecydowała się kupić prywatny serwer i na nim grać na trybie przetrwania. W dzień ten rozmawiali przez Skype. Na serwerze stworzyli oni miasto o nazwie Drybones. Nagle, gdy wszyscy z nich poszli po materiały, aby dokończyć hotel, na którym pracowali, John zauważył coś dziwnego na czacie, a właściwie to, że ktoś o niku player.number.303 użył polecenia stop. Zdziwił się on i od razu pomyślał, że jest to jakiś haker. Jednak inni podchodzili do tego z dystansem, zwłaszcza że serwer był na białej liście. Po 20 minutach zauważyli oni białą postać w oddali. Miała ona czerwone oczy. Osoba, która ją zauważyła, zrobiła zrzut ekranu i pobiegła za nim. Wszyscy byli wystraszeni, zwłaszcza że jeden z nich się rozłączył. Nie odbierał przez Skype ani podczas dzwonienia na jego numer telefonu.
Widzą oni spam na czacie oraz to, że do ich rozmowy dołączyła jakaś nieznajoma osoba. Nie miała ona nazwy użytkownika ani nie otrzymali oni żadnej wiadomości o dodaniu kogoś do połączenia. Niektórzy ze strachu się rozłączyli. Został jedynie Frankie, który słyszał, że osoba ta mówi: wypełnij życzenie, najprawdopodobniej używając modulatora głosu. Połączenie na Skype'ie zrywa się. Na serwerze dzieją się dziwne rzeczy. Frankie zatruł się eliksirem ślepoty oraz na czacie widzi różne wiadomości. Jego komputer się wyłącza, więc próbuje on go bezskutecznie włączyć. Po 3 godzinach udaje mu się to. Widzi, że na komputerze nie ma żadnych plików oraz że tapeta pulpitu została zmieniona. Przeszedł on więc na laptop, żeby skontaktować się z resztą, lecz nie odebrali. Po jednym dniu okazało się, że dwóch z nich zaginęło, a w domu jednego z nich znaleziono napis „Wypełnij życzenie”. To już koniec tej opowieści oraz odcinka. Nie zapomnijcie dać lajka, suba, komentarza. Cześć!